Dzień dobry, witam serdecznie, Paweł Kmiecik, Poranek S24. Dziś Państwa i moim gościem jest pan Maciej Konieczny, poseł na Sejm RP, Nowa Lewica, Lewica-Razem. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie pośle, będziemy mówić o trwającym posiedzeniu Sejmu, również o tym, czym się Sejm zajmuje, ale zacznę od najnowszego pana wpisu z mediów społecznościowych dotyczącego incydentu spalenia punktu testowego w Piekarach Śląskich, punktu testowego na COVID-19, naturalnie rzecz biorąc. No i pan napisał: terroryści, czy bardziej na grafice tak jest napisane, terroryści podpalili punkt testowania, co robi rząd. Czy uważa pan, że terroryści to zrobili i co może rząd zrobić?
No przede wszystkim incydent wydaje mi się słowem zbyt słabym. Mamy do czynienia z przemocowym działaniem środowisk skrajnych, środowisk występujących przeciwko zdrowiu publicznemu w oparciu o jakieś nienaukowe teorie, że szczepionki szkodzą albo podważające pandemię, która ma teraz miejsce i zabija dziennie w tym momencie około 300 osób oficjalnie, tak? Więc mamy do czynienia z zagrożeniem z jednej strony dla bezpieczeństwa i życia ludzi, bo to są już środowiska, które nie wahają się podpalać instytucji publicznych, a z drugiej strony dla zdrowia publicznego, bo mamy do czynienia z taką zorganizowaną kampanią dezinformacji, wprowadzania ludzi w błąd w kwestii ich zdrowia. No i rząd Ewidentnie tchórzy. Rząd, którego ma dwa istotne zadania. Zadbać o nasze bezpieczeństwo, o czym ostatnio lubi bardzo dużo mówić, i zadbać o zdrowie publiczne, tchórzy wobec skrajnych, nienaukowych środowisk, które propagują różne antyszczepionkowe bzdury, bo boi się, że straci głosy, bo boi się, że będą jakieś protesty. Tylko jak to świadczy o naszych rządzących, że zamiast wywiązywać się ze swoich obowiązków, czyli troszczyć się o nasze zdrowie, o nasze bezpieczeństwo, to rząd nie ma odwagi postawić się jakimś podpalaczom, tak? No to jest niesamowite tchórzostwo, tak? Ono objawia się także tym, jeszcze tylko dokończę, że nie ma żadnych obostrzeń, które by skłaniały ludzi do szczepienia się tak jak w innych krajach, co powoduje, że mamy z jednej strony tą ogromną w tym momencie liczbę zakażeń i zgonów, z drugiej strony bardzo niski stopień wyszczepienia w Polsce. No to wszystko wynika z zaniechania i tchórzostwa tego rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Co rząd pana zdaniem w tej kwestii powinien zrobić? Przyjechać do Piekar Śląskich? Trochę inaczej mówiąc.
Powinien ścigać ekstremistów, tak, i to prawdziwych, nie jakichś tam wydumanych, co oni sobie wymyślają, jakichś bolszewików, których w Polsce nie ma, tylko realnych ekstremistów, którzy organizują się przeciwko państwu polskiemu, przeciwko polskiej ochronie zdrowia, przeciwko systemowi szczepień i gotowi są podpalać punkty szczepień, tak. No to jest akcja dla policji, dla prokuratury. Tutaj rząd mógłby się wykazać stanowczością, a rząd lubi tak się popisywać, często na pokaz, pokazywać, jacy oni są twardzi, a tam, gdzie realnie toczy się walka o nasze bezpieczeństwo i zdrowie, to tej odwagi i stanowczości im brakuje. To jest jedna rzecz, ale druga rzecz, potrzebujemy stanowczych kroków w kwestii chociażby obostrzeń pandemicznych i przestrzegania ich.
No właśnie. Do tego tematu, do tematu tego, jak to w Polsce i w innych krajach Europy, Unii Europejskiej wygląda, wrócimy za chwilkę, ale jeszcze dopytam o pana sformułowanie, że trwa zorganizowana kampania dezinformacji, jeśli chodzi o szczepionki czy antyszczepionkowców. Na pewno pan tak uważa? Przecież oficjalnie publiczna telewizja i w mediach można wszędzie spotkać się z zachęcaniem do szczepionek. To bardziej Konfederacja, którą bardzo serdecznie pozdrawiam na pewno ja, częściej mówi o tym albo oponuje wobec obostrzeń koronawirusowych. Zjednoczona Prawica oficjalnie nie. No, oczywiście zdarzają się pewne głosy.
Jasne, ja nie zarzucam Zjednoczonej Prawicy, że sama propaguje te bzdury, bo tego nie robi. Zarzucam, że nie ma odwagi z nimi walczyć, bo te antyszczepionkowe teorie są szerzone w social mediach, są także jakieś środowiska udające lekarzy, które podpisując się jako lekarze rozprowadzają różne nieprawdziwe, sprzeczne z wiedzą naukową ulotki i to są rzeczy, które powinny być ścigane i nie są. I kolejna rzecz to jest ten brak odwagi w egzekwowaniu nawet tego, na co się umawiamy. To znaczy na przykład umawiamy się, że w związku z epidemicznym zagrożeniem nosimy maseczki i co? I czy ktoś tego w Polsce przestrzega w tym momencie, egzekwuje to? Tak naprawdę bardzo trudno o to, bo rząd myśli sobie, że jak będzie egzekwował, to kogoś wkurzy, tak? No ale to nie jest myślenie w kategoriach odpowiedzialności za zdrowie publiczne.
Przepraszam?
Policja sprawdza w środkach transportu publicznego. Oczywiście nie wszędzie i nie zawsze, ale takie...
To pan redaktor miał dużo szczęścia, ponieważ ja naprawdę bardzo dawno nie widziałem, żeby jakikolwiek funkcjonariusz publiczny zwrócił komuś uwagę na nienoszenie maseczki. Szczęśliwie wczoraj marszałek Witek wyrzuciła z posiedzenia Sejmu konfederatów, którzy odmawiali za założenia maseczki, ale mam wątpliwości, czy w innych instytucjach publicznych, w środkach transportu publicznego, w miejscach publicznych dzieje się podobnie.
No właśnie, panie pośle, jak pan uważa w takim razie, jakie te restrykcje w Polsce powinny być, jeśli chodzi o brak szczepienia, czyli czy na przykład jak we Francji, czy w innych krajach powinien być zakaz bez posiadania paszportu covidowego, tak zwanego na przykład wstępu do lokali gastronomicznych?
Ja nawet nie mówiłbym o zakazie, to jest tak, no żeby prowadzić samochód, trzeba mieć prawo jazdy. W sytuacji pandemii, żeby móc uczestniczyć w spotkaniach publicznych, trzeba być zaszczepionym. To jest troska o zdrowie publiczne, w pierwszym przypadku o bezpieczeństwo ruchu drogowego, tak? Tak samo jak nie można wchodzić na czerwonym na przejście dla pieszych, tak? No tutaj chodzi o troskę o elementarne bezpieczeństwo. Więc tak, myślę, że imprezy publiczne, takie chociażby jak ostatni mecz reprezentacji Polski, na którym było 50 tysięcy osób, jeżeli w ogóle mają się w pandemii odbywać, to muszą być tylko dla zaszczepionych. I to nie potraktowałbym tego w kategorii jakiegoś ograniczenia radykalnego wolności, tylko troski o zdrowie i bezpieczeństwo publiczne. No jak człowiek pracuje na przykład w gastronomii, to musi mieć książeczkę sanepidu, tak? Dlaczego? Żeby zatroszczyć się właśnie o zdrowotne bezpieczeństwo tych osób, które z punktu gastronomicznego, z kawiarni, z restauracji korzystają. No, w przypadku pandemii powinno dotyczyć to nas wszystkich, to znaczy jeżeli chcemy w przestrzeni publicznej funkcjonować, to powinniśmy się zaszczepić, kropka.
Ale jednak jest to i są to zakazy i restrykcje, jeśli paszportu covidowego we Francji się nie ma, czyli nie jest się świeżo testowanym, nie przeszło się świeżo koronawirusa, bądź nie jest się po szczepionce, to się do lokalu gastronomicznego nie wejdzie. Zakaz ewidentny. Czy pan...
Tak samo w Niemczech, żeby wejść do lokalu, trzeba się zarejestrować, tak? I no, dojrzałe społeczeństwa demokratyczne, i to dotyczy wszystkich sfer życia, umawiają się wspólnie na pewne ograniczenia, tak? Znaczy demokratycznie wybrana władza ma obowiązek dbać o zdrowie publiczne, o bezpieczeństwo i podejmuje w tym zakresie decyzje, które ją zobowiązują. No tak działa demokracja. I raz jeszcze naprawdę mamy wiele ograniczeń, na które się wspólnie godzimy, tak? Na przykład, że po pijaku bez prawa jazdy się nie prowadzi. No nie prowadzi się, bo to może doprowadzić do niebezpieczeństwa na drodze, do czyjegoś do śmierci, do uszczerbku na zdrowiu. No i wszyscy się na to godzimy i nie ma wielkiego buntu, bo to jest prawda, tak? No musimy dbać o siebie nawzajem. I to samo dotyczy także kwestii szczepień w tym wypadku. No jeżeli nie chcemy narażać innych na utratę życia i zdrowia, bo są też takie osoby, które z przyczyn zdrowotnych nie mogą się naprawdę zaszczepić, a nie udają jak niektórzy posłowie w Sejmie, to dla ich życia i śmierci kluczowe jest to, czy osoby w ich otoczeniu zachowują się odpowiedzialnie, czy one są zaszczepione.
Panie pośle, przejdźmy do tematu sytuacji na polsko-białoruskiej granicy. Posiedzenie Sejmu trwa. Jednym z projektów ustaw ma być kwestia, nie chcę powiedzieć przedłużenia, ale no na swój sposób tak, stanu wyjątkowego przy granicy. Co pan o tym sądzi?
Raczej obejścia konstytucji i wprowadzenia de facto stanu wyjątkowego ustawą, tak? Bo Konstytucja polska mówi, że owszem, są takie wyjątkowe sytuacje, w której niektóre prawa obywatelskie powinny być ograniczone w imię interesu publicznego bezpieczeństwa Polski, ale nie można tego nadużywać. To znaczy, jak ktoś wprowadzi stan wyjątkowy, przedłuży go raz, w sumie to są 3 miesiące, to później nie może bezpośrednio po tym wprowadzić go jeszcze raz. Dlaczego? Żeby stan wyjątkowy nie stał się stanem normalnym. Żeby ograniczenia, które mają mieć miejsce w wyjątkowej sytuacji, nie stały się normą. Ale rząd się na to nie godzi. Oni mówią tak, no stan wyjątkowy się skończył, nie możemy wprowadzić kolejnego, to zrobimy taką ustawę, która pozwala nam ograniczyć wolności obywatelskie w terenach przygranicznych 15 km od granicy bez stanu wyjątkowego. To jest w oczywisty sposób sprzeczne z konstytucją. To jest w oczywisty sposób próba trwałego ograniczenia praw obywatelskich i praw człowieka. I na to nie powinno być zgody w jeszcze większym stopniu niż na stan wyjątkowy, bo tu możemy się dyskutować, czy on jest uzasadniony, czy nie, czy są powody, czy nie. Tutaj mamy po prostu do czynienia z takim topornym ograniczeniem praw człowieka, które nie powinno mieć miejsca.
Pan zagłosuje przeciw.
Co więcej, rząd o tym dobrze wie, ponieważ ta ustawa była procedowana wczoraj o północy, tak? Jak rząd chce przepchnąć jakieś ustawy, które są szemrane, które obchodzą konstytucję, które uderzają w nasze prawa, to przeważnie robi to w późnych godzinach nocnych i tak było i tym razem.
Czyli pan zagłosuje przeciw tej ustawie.
Oczywiście zagłosuję przeciw, bo no nie możemy się godzić na to, że rząd, który zresztą lubi tak podkręcać zagrożenie, ono realne jest oczywiście, mamy do czynienia z poważnym kryzysem i humanitarnym, i politycznym międzynarodowym na zachodniej granicy, ale rząd wykorzystuje tę sytuację, żeby powiedzieć, słuchajcie, teraz mamy kryzys, Polska jest zagrożona, w związku z czym my możemy wszystko, a wy siedźcie cicho, tak? No nie może być na to zgody.
Więc to, panie pośle, co w zamian? Skoro zagłosuje pan przeciw temu projektowi ustawy, co pan osobiście, co Lewica Razem proponuje, aby w tej sytuacji zrobić?
Przede wszystkim nie szkodzić, bo to na przykład, że mamy stan wyjątkowy, który nie pozwala mediom operować po polskiej stronie, to nie jest żadna zaleta, to jest wada. To oznacza, że monopol na informowanie o tym, co się dzieje na granicy polsko-białoruskiej, mają albo Białorusini, albo media międzynarodowe operujące po stronie białoruskiej. To ma bardzo fatalny wpływ na obraz Polski za granicą i na to, jak my rozwiązujemy ten kryzys. A rozwiązanie tego kryzysu musi mieć charakter międzynarodowy. To, co Lewica mówi, to potrzebujemy wywierać maksymalną presję na Rosję i Białoruś poprzez Unię Europejską oraz naszych partnerów, wprowadzić dodatkowy pakiet sankcji, sankcji wobec firm, które organizują te loty na Białoruś, żeby maksymalnie utrudnić ten szantaż Łukaszence. I to wymaga z jednej strony współpracy międzynarodowej, z drugiej strony nie oddawania walkowerem chociażby polityki medialnej Białorusinom. Tak więc ten Stan wyjątkowy w tym nie pomaga, więc to nie jest, co my proponujemy w zamian. Mamy konkretne propozycje, ale też po prostu nie należy szkodzić, a to, co robi rząd, to raczej w tej kwestii nie pomaga. Ale jest też kwestia kryzysu humanitarnego. Tam naprawdę także po polskiej stronie jest bardzo wiele osób w fatalnej sytuacji zdrowotnej, którym po prostu trzeba pomóc, więc trzeba dopuścić pomoc humanitarną po polskiej stronie, profesjonalną, do granicy, tak żeby ludzie nie umierali w polskich lasach. I w żadnym wypadku nie może być zgody na nielegalne wywózki do lasu osób po polskiej stronie, żeby było jasne, że mamy do czynienia z brutalną agresją dyktatora Łukaszenki, a po drugiej stronie jest demokratyczna Europa, w której prawa człowieka są przestrzegane i ta granica musi być oczywista.
Panie pośle, czy jednak wtedy, kiedy jeszcze media miały dostęp do granicy polsko-białoruskiej, czy media i opozycja zdały pana zdaniem egzamin, bo wtedy słyszeliśmy dużo o happeningach, o biegającym pośle z reklamówką, tudzież o innych sytuacjach, które powodowały zamieszanie również informacyjne wokół polsko-białoruskiej granicy.
Ale zupełnie szczerze, jeżeli państwo polskie wprowadza stan wyjątkowy, bo poseł jakiś biega z reklamówką, no to to jest kompromitacja państwa polskiego. Znaczy mamy rząd, który ma swoje narzędzia informacyjne, mamy służby, które w normalnym porządku powinny radzić sobie z tego typu kryzysami i co? I nagle rząd mówi, słuchajcie, to my zawieszamy wolność mediów, my zawieszamy prawa człowieka, bo poseł biegł z reklamówką, no to jest kpina, naprawdę. Nie ma żadnego uzasadnienia, wystarczającego, proporcjonalnego uzasadnienia do tak radykalnego ograniczenia wolności mediów i wolności obywatelskich. Przypominam, że reporterzy są nawet w konfliktach zbrojnych, są reporterzy, funkcjonują w strefach wojny, a w Polsce na granicy w związku z poważnym, ale jednak nie wojną, z poważnym kryzysem granicznym i humanitarnym, władza postanowiła tak cepem walić i po prostu zabronić dostępu jakichkolwiek mediów.
I opozycja i media zachowały się jak trzeba, dobrze egzamin zdały z dojrzałości.
Ale różnie, no to pan mnie każe się tłumaczyć za jakąś opozycję, tak? No ja byłem na granicy, starałem się zachowywać maksymalnie odpowiedzialnie, wesprzeć osoby, którym jestem w stanie pomóc na miejscu, ale także z troską o bezpieczeństwo wszystkich osób, które są na miejscu.
Pan jest.
To też nie jest tak, że władza i służby mundurowe mają monopol na rację, tak? Musimy zadbać o to, żeby nasza Straż Graniczna, nasze wojsko miało maksymalnie dobre warunki do pracy, co oznacza wsparcie sprzętowe, co oznacza wsparcie psychologiczne, co oznacza także niezmuszanie ludzi do wykonywania nieludzkich, sprzecznych z prawem rozkazem, ale z drugiej strony musimy też mieć narzędzia kontroli, obserwowania, czy nie dochodzi do nadużyć, tak? Bo takie danie komuś w pełni wolnej ręki, bez kontroli medialnej, z taką próbą uciszenia wszelkiej krytyki, to jest bardzo niebezpieczna sytuacja, bo to rodzi realne nadużycia. A raz jeszcze musimy zadbać o to, żeby różnica pomiędzy białoruską dyktaturą, dla których ludzie uciekający przed wojną, przed nieszczęściem są jedynie narzędziem brutalnej gry politycznej, a Europą, w której przestrzegamy praw człowieka, prawa do azylu i troszczymy się o ludzi, musi być oczywista i niezaprzeczalna. I to jest w interesie Polski.
Panie pośle, dużo zdrowia.
Dziękuję również, bo czasy są trudne.
Spokojnych obrad Sejmu, choć pewnie spokojnie nie będzie. Państwa i moim gościem był pan Maciej Konieczny, poseł na Sejm RP, Lewica-Razem. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję.